Ponieważ mamy okazję porozmawiać o tym, co można zrobić w Płocku, aby żyło się lepiej, abyśmy byli bardziej szczęśliwi. Interesuje to właśnie pana prezydenta Andrzeja Nowakowskiego, ponieważ, ponieważ państwa zdanie jest ważne.
Ta dzisiejsza pora zakupów w galerii przyciągnęła do Wisły tak płocczan, jak i mieszkańców całego regionu, ale bardzo cieszę się, bo Płock to przede wszystkim także stolica całego regionu, regionu północnego Mazowsza, dlatego warto rozmawiać o Płocku w perspektywie całego regionu. Z tego, co powiedział Mariusz, rzeczywiście aspekt problemów poruszanych przez młodych płocczan jest bardzo szeroki. Począwszy od tej, na którą całe szczęście prezydent miasta nie ma żadnego wpływu, czyli legalizacja takich czy innych narkotyków, a skończywszy na bardzo poważnej i chyba dla mnie najważniejszej kwestii, czyli pracy dla młodych ludzi. Tak naprawdę po roku, prawie roku sprawowania urzędu prezydenta, wydaje mi się, że pewne rzeczy udało się już zrobić.